Dzień trzeci. Skonstruowałem hełm przeciwgazowy, czy maskę gazową, jak to się nazywa. Może są różne nazwy. Z stołu do badań, próbek, z ściany statku, skrzynki, z dywanu. Więc teraz mogę ruszać. Zabiorę tylko moją ulubioną tabliczkę. Przygotuję się. Kilof, butelki, nie wiem, która z tych wód jest prawdziwa, to wezmę z obojętniaką. Kompas i kraty, no bo nie wiadomo, co tam może gdzieś spotkać. Wiem tylko jedno. Ojej, uj, to zimna woda. Wiem tylko jedno. Na pewno nikogo tam nie ma. Bo jakby było, to by przecież bym usłyszał. Jakie dziury, ojej. O, woda już tutaj zamarzła gdzieś, jak się rozlała. Dla bezpieczeństwa może tutaj zagrodzę trochę to, bo nie wiadomo, co tutaj może chodzić. Um, chyba widać, że dawno tutaj prądu nie odpalano. Muszę się chwilę rozejrzeć. Pokoje. Dość dużo tu naukowców mieszkało. Jakie zagrodzone są też tutaj pokoje. Tego to nie będę dotykał, bo zaraz mogę coś wysadzić. Tutaj górne piętro. O, drzwi nie ma. To jest też dziwne. Tu też drzwi nie ma, tu też drzwi. Czuję gaz. Stąd może się wydobywać gaz. Muszę to zatkać czymś. Um, jakaś kość. A dobra, biorę. Ważniejsze jest życie. Dobra. Jest tutaj ogromna brama i jeden statek, który by mógł polecieć do domu. To później sprawdzę, czy wszystko jest zagwarantowane. Ała. Tak, jest tutaj ciemno, więc na pewno nie dostarcza, no jest do energii tego. Energii nie dostarcza się do statku. Tutaj jest jakiś pokój. Oho. Znaję to miejsce. Tu na pewno się trzyma jakiś reaktor neutrinowy. Tak, zgadłem. Oby, oby on był dobrym w działaniu. Klikam. Uruchomił się.
Chwilę będzie trzeba, żeby lampy się naładowały. Ej, coś tu lata. Nietoperz? A pewnie badano nietoperze w tych warunkach. Może uciekł z jakiejś klatki. Nieważne, sprawdzimy statek, czy jest dotknalny do tego. Lampion swój położę tutaj. Jeszcze mogę swoją pochodnię. Mhm. Jakaś tutaj klatka na bagaże. No zachwyt tutaj zachwytu to to nie robi, ale jakoś stąd tego wylądowano. Chodzi mi o zbiornik. U, chyba nie ma paliwa. Jakby było, to by się tu świeciło na tego, na niebiesko. Ale chyba nie ma. Skąd ja wezmę teraz?